Witajcie, drogie <clears throat> wodniki. Zaczynam od Was przekaz na końcówkę lipca i oczywiście sierpień. Być może od tego czasu, od kiedy oglądacie ten film. Zaczynam od Waszego znaku, by u Was było najwięcej wyświetleń. Więc postanowiłam od tego znaku i znaków powietrznych zacząć robić rozkłady na ten kolejny czas. Oczywiście dziękuję, że jesteście, za komentarze, bo y, to oczywiście pomaga w rozwoju mojemu, mojego kanału. A nowych y, widzów zapraszam do subskrypcji, do komentowania, łapki w górę, tak, i oczywiście suby. I jak oczywiście macie taką potrzebę, zapraszam do czytań indywidualnych. Więc talia dopowiadająca jest, aniołki są, wyrocznia też jest, możemy zaczynać. Jak wy, wodniki, się przedstawiacie? Oj, ósemka pucharów. Co się będzie u Was działo, bo tyle było tych komentarzy, że aż byłam w szoku. Aj, co wychodzi naprzeciw? No, szóstka mieczy, porzucenie właśnie tego, czego, co jest podstawą. Cesarz, mąż, partner, no. Co odchodzi? Czwórka. W głowie, w myślach. Dwójka mieczy. A, jakoś to będzie, co? Co przyjdzie? Zakłócenie jakieś, tak? No, blokady. Oj, tutaj nadzieja, obawy. Z otoczenia trzy miecze, księżniczka dysków i czwórka buław. No to jest as dysków, czyli rozpoczęcie czegoś nowego, powiem Wam w tle. I y, być może nowa praca, nowy projekt, być może zawarcie związku, tak? Coś się dla Was otwiera nowego. No i tutaj mamy kartę Wszechświata, Wieczności, tak? Czyli no naprawdę zakończenie jakiegoś cyklu, zakończenie jakiegoś cyklu i otwarcie się na nowe, całkowicie nowe możliwości. Piękna energia, ale ja tutaj widzę po tym rozkładzie, że będziecie się musieli trochę natrudzić, namęczyć, tak? Przejść przez różne komplikacje życiowe i pokonać to, co Wam stanie na drodze, być może też i ludzie, problemy życiowe, tak? Ale zobaczmy po kolei.
No ósemka pucharów. To mogą być sprawy z przeszłości, niedokończone, niezakończone sprawy, tak? Być może tutaj są uczucia pokazane. Kielichy to są uczucia, tak? Czyli coś musicie powrócić być może do jakichś przeszłych spraw, które nie zostały domknięte i y, zakończyć to, lub sprawy właśnie związane z tym powrócą, a tym bardziej retrogradacja Merkurego w Lwie do tego sprzyja. Właśnie, żeby osiągnąć tą równowagę, balans, stabilizację, tak? I też nie stać w miejscu, bo tutaj zaraz wychodzą blokady. To, przepraszam, wymazałam się jagodami, zrobiłam sobie jagodziankę na zielono, <laughs> nie fioletowego, na zielono i się tak wymazałam. I tutaj będziecie musieli ruszyć, tak? No wyjść z tej iluzji. Zobaczcie, tutaj macie czwórkę pucharów. I tu tak samo, co musi odejść do przeszłości. Stanie w miejscu, tak? Marzenie o nie wiadomo czym, taka rutyna i nie cieszenie się z tego, co wy już macie, co osiągnęliście. Tak, wyjście z energii zawieszenia, bo umiarkowanie to też jest energia postoju. Takie jest jak jest, bo jest, tak, i ja nic nie robię, czekam na, na zbawienie od wszechświata, od, że mnie ktoś uratuje, że ktoś mnie, yy, nie wiem, wybawi, a tu yy, być może też ktoś do Was wyjdzie z uczuciami lub Wy do kogoś, tak? No uwaga też i na złodziei takich energetycznych. Dla mnie karta wisielca, energia ryb, ale to też jest energia złodziejaszka, uczuć, uczuć, tak? No i właśnie, co wychodzi naprzeciw? Nauka. Szóstka mieczy, tak? To jest pozostawienie czegoś, pozostawienie tej przeszłości, która musisz odejść, pożegnać, tak? Bo tylko bierzemy naukę z przeszłości, doświadczenia i wyruszamy naprzód, a po drodze naprzód być może to może być jakiś wyjazd, podróż, tak? Będziecie zbierać doświadczenia, które wam i lub ludzi, które wam dadzą rozwój i możliwości na przyszłość. Zobaczymy, dlaczego jest ta szóstka mieczy, drogie wodniki. Aha, praca, tak? Praca, rozpoczęcie nowej pracy, dojście do y, y, jakichś y, ugód, kompromisów, dojście y, tak samo być może w, do uzgodnień jakichś, że będzie równowaga, tak? Być może właśnie w związku. Nie, tak, przepraszam, Król Pentakli. Yy, I karta miłości, dogadanie się, tak, dojście do porozumienia, tak jak powiedziałam, dojście do porozumienia w sprawie uczuć, być może w sprawie pracy, podpisywanie kontraktów lub Osiągnięcie stabilizacji. Król Pentakli to jest osoba, która już coś osiągnęła w życiu i tylko zbiera profity. Być może jakiś szef, partner albo współ, y, jakiś kontrahent, tak, z którym możecie zawrzeć jakieś umowy. Mhm. Y, tylko uwaga, żeby tutaj y, nie liczyć na zbyt wiele, tak? Cieszcie się z tego, co macie, bo tutaj jest as pucharów, tylko że będą jakieś konflikty, może wy będziecie mieć konflikty. A te, czemu te karty mi się skleiły? Bo ja tutaj czuję, że te karty mi się skleiły. Tak jakby się nie chciała ta karta mi pokazać tutaj. A chodź tu. Tak, przede wszystkim nie poświęcajcie się dla kogoś, tak? Yy, pomyślcie też o sobie. O samym, o samej sobie. I tu u podstawy tego właśnie czytania mamy cesarza. To może być właśnie szef, to może być partner, to może być mąż lub osoba y, taka, która kontroluje, ta, która jest nad wami, która być może chce mieć wszystko, yy, nad wszystkim kontrolę i władać, tak? No, rycerz mieczy. Tutaj będą jakieś szybkie działania, żeby spełnić swoje marzenia. No tylko uwaga, uwaga na fałszywe informacje, bo być może to, być, to być też i wasz partner, wasz mąż, tak? Lub odwrotnie, odwracajcie sobie energię, bo tu w Królu Mieczy, przepraszam, w Rycerzu Mieczy mogą paść przykre słowa, przykre słowa, które ranią. Rycerz Mieczy, on nie zastanawia się nad tym, co on mówi. I to mogą być kłamstwa, plotki, fałszywe informacje, tak, na wasz temat. Lub wy na kimś, dlatego uważajcie, być może w związku z wyjazdem, z działaniami, tak? Być może chcecie zmienić swoje życie, porzucić właśnie te dziesięć buław, tak? I wyruszyć. O, jeszcze mamy rycerza kielichów, rak, ryby, skorpion, karta mocy, zrównoważenia, tak? Być może możecie mieć do czynienia właśnie z takimi osobami, bo to jest karta siły, karta y, też i królowej buław y, pod znaku lwa, więc uważajcie też na taką, na takie osoby, ryby, lew, y, które mogą uczestniczyć w waszym życiu, tak? Y, uważajcie po prostu, komu ufacie, bo te osoby mogą też i na was y, mówić złe informacje i przekazywać być może jakieś te informacje tej osobie. Tak ja to widzę. I tu co odchodzi do przeszłości? Rutyna, nuda, przepych. Tutaj jest jak jest. No, czwór, czwórka pucharów to jest takie aj, zaspokajanie własnych przyjemności. Uwaga, tak samo <clears throat> na takie marzenie, tak? Nie cieszenie się z tego, co macie, tak? Tylko po prostu rozmarzenie, takie bujanie w obłokach i tak dalej, tak? To odchodzi.
Yy, I rutyna taka, codzienność i to wszystko odchodzi do przeszłości i dziesiątka mieczy, tak? Bo gorzej być już nie może. I zobaczcie, po raz kolejny energia wisielca. Być może to właśnie odejdzie do przeszłości, to co Was zawiesza, to co Was blokuje. I po raz kolejny szóstka mieczy, czyli wyruszacie, wyruszacie w nową drogę, w podróż i obieracie nową drogę. Uwaga, tak samo na różnego rodzaju manipulacje. Karta diabła, tak? Ktoś może Wami manipulować, yy, jakieś toksyczne energie się pokazują, energia koziorożca to jest, ale to tak samo i ludzie z otoczenia, z którymi możecie, możecie prowadzić konflikty, walki, tak? Wy porzuc- porzucacie, porzucacie to. Nie wchodźcie w nic, yy, po prostu w czyjeś tra- yy, tragedie i dramaty, tak? Pomyślcie o sobie, rozpoczynając nowe życie, nową drogę, wyruszając gdzieś być może do innego miasta, państwa, tak? Rozpocząć nowe życie, bo tutaj jest dla Was as pucharów. W głowie, w myślach, tak? Tutaj Wy czegoś nie widzicie. Aj, będzie jak będzie, tak? A yy, tak działanie po omacku, na oślep, że los sam to zrobi. A tutaj nie, tutaj Wy musicie zadziałać. Oczywiście, jeśli chcecie. Karta mi się odwróciła, zaraz zobaczymy dlaczego. Tak, bo to jest jasny wybór drogi. Wy musicie jasno i pewnie wybrać drogę, którą Wy chcecie pójść. Kierować się z miłością samej do siebie, tak? To jest kobieta zaradna. To jest kobieta obrotna, tak? Ona potrafi wszystko załatwić. I też kobieta radząca sobie w życiu. Z empatią, ale też i z dojrzałością. Nie poświęcać się dla swoich uczuć, tak? Bo to jest karta wieży w tle, czyli coś się musi zakończyć. Ta rutyna, to yy, ten postój, to musi się zakończyć. Po raz kolejny jest czwórka kielichów, widzicie. I czas rozpocząć coś nowego. Do Was nowe możliwości przychodzą. Nauki, yy, nowych biznesów, samorozwoju, tak? I porzucenie tej klatki, bo widzicie, to jest ósemka mieczy i tu tak samo, co właśnie przychodzi z przeszłości, żebyście czasem w coś nie weszli złego, tak? Co Was jeszcze bardziej obciąży, wchodząc być może na złą drogę, bo tutaj jaką drogę wybierzecie, zależy tylko od Was, drogie wodniki. Wezmę jeszcze jedną kartę, dołożę. Mhm. Tak, bo tu jest niewiadoma. Tutaj Wy nic nie widzicie wszystkiego. I tutaj tak samo jest coś przed Wami ukryte, jakieś tajemnice, energia ryb się pokazuje po raz kolejny. Tak, i zobaczcie, po raz kolejny cesarz. To jest mąż, to jest partner, tak? To jest osoba <clears throat> na stanowisku. I król buław, który będzie uparcie dążył do celów, żeby coś osiągnąć. To może być też i wasza energia lub oso- z osobą, którą możecie mieć do czynienia. Tylko że tu jest w karcie księżyca, to są tajemnice. Coś jest po prostu niewidoczne dla Was, ale tak samo i lęki i obawy, tak? I tak samo jak dwójka mieczy. Aj, zaryzykuję, aj, idę w ciemno, tak? Wybierając tą drogę. Nie idźcie w ciemno. Tak, trzeba jasno postawić, czego ja chcę i do czego ja dążę. I to ósemka mieczy. To są blokady. To są być może przez otoczenie ludzi, schematy, którymi Wy się być może kierujecie lub sobie narzucacie, lub sytuacje. Tak, wiadomo, jest dom, rodzina, dzieci, zdrowie i tak samo i finanse, tak, które też blokują nas przed ruszeniem naprzód. Widzicie, cesarz. Ciągle energia cesarza się pokazuje, czyli mąż, partner, że to Was blokuje, by ruszyć naprzód. No, tu Wy chcecie rozpocząć coś nowego, Wy chcecie pójść w nowe, tylko uwaga na osoby trzecie, bo widzicie, to jest dziesiątka pucharów. Tutaj macie spełnienie marzeń. Mhm. Ale tu jest karta Hierofanta. To są zasady etyczno-moralne, tak? Jakieś przepisy prawne, sądowe, yy, takie starodawne, którymi ktoś się kieruje, tak? Który nie, nie lubi, jak yy, ktoś je łamie, te schematy. Yy, a teraz już wiadomo, każdy się rozwija, każdy już zmienia styl życia na nowy, na nowoczesny. A tu jest jakaś taka osoba, być może matka albo ojciec, tak? Też tak może być, którzy narzucają też i takie schematy, tak? I to jest <laughs> dziesiątka pucharów. A tu, no tutaj jest spełnienie marzeń, tylko że tutaj jest y, tak dobrze, jak jest, tak samemu. I to jest manipulacja, uwaga też i na kogoś, kto manipuluje, bo komuś jest dobrze samemu tak, jak jest. I przez to by, mogą być manipulacje, tak? Y, otoczeniem i sytuacjami, jakie zajdą w życiu. No i tu mamy wieżę. Wieża, czyli to, co było budowane na słabych fundamentach, musi runąć, musi po prostu odejść, tak? To nie jest zła karta, tylko to, co było Wam niepisane, niepisane i nie powinno istnieć, to odejdzie do przyszłości i do Was, oj, paź kielichów wypadł. Nowa miłość, nowe uczucia, nowe możliwości. Paź kielichów to są nowe możliwości życiowe, nie tylko w uczuciach, ale też i od życia, tak? Paź kielichów, on musi wszystkiego doświadczyć. Widzicie? Dziesiątka pucharów. Otwarcie się na nowe uczucia i osiągnięcie sprawiedliwości, równowagi, zodiakalna waga. Wy jesteście już na końcu mety, prawie przy mecie, na końcu drogi, tak? Już prawie pokonaliście wszystkie problemy. I tu Właśnie problemy z przeszłością, być może związane z dziećmi, tak? I to, te sprawy mogą być właśnie z tym związane, by je pokonać. Macie, będziecie mieć wiele możliwości. Uwaga! Szykować po prostu siły na to, tak? Naładować jeszcze te siły. Pamiętajcie, że najlepiej się odpoczywa we własnym domu przy najbliższych osobach, tak? Przemyśleć swoje działania pod względem właśnie spraw, które właśnie będziecie musieli zakończyć, tak? Co Wam przyniesie pozytywne konsekwencje na przyszłość i zyski, że będziecie na tym na plusie. Mhm. Bo tutaj jest pokazany as pentakli, tak? I dziesięć kielichów, że pójdziecie w nowe, tylko zależy od Was, jakie decyzje podejmiecie. Tutaj macie właśnie z otoczenia trzy miecze. Trzy miecze to są bolesne słowa. To jest smutek, tak? Jak sama karta mówi. Miecze to są słowa, to są myśli, tak? Być może y, od kogoś, ktoś was zrani lub wy kogoś, tak? Ale tutaj pokazuje się taka energia zaborczości tego cesarza i walka być może o coś, tak? Na czym wam bardzo zależy. Zobaczmy, dlaczego. Widzicie sprawy. Cały czas ten hierofant, tak? Sprawy urzędowo-prawne, sądowe. Tutaj możecie usłyszeć, tak, bolesne słowa. Być może y, coś się zakończy, coś, y, co was po prostu obciążało. Zbyt wiele wzięliście na siebie, drogie wodniki. I to was po prostu zaboli. Ale tutaj jest zakończenie. Ta osoba będzie dążyła do zakończenia lub wy, tak? W asie mieczy tutaj właśnie jest zakończenie tego wszystkiego. Rozwód, odejście, zakończenie kontraktów yy, i tego, co was po prostu męczyło i szanse na otwarcie się na nowe, tak? Ale tutaj będziecie mieć możliwości. To jest rehabilitacja, odpoczynek, regeneracja. Zadbajcie o siebie, drogie wodniki. No, yy, uwaga z alkoholem, zabawami, tak? Bo możecie mieć wiele możliwości, możecie mieć super yy, okazję do tego, żeby świętować, ale zadbajcie o siebie. Odstawcie różnego yy, rodzaju używki. I tu zobaczcie, co macie. Księżniczka dysków. Nowa działalność, być może ciąża. Księżniczka dysków, ona zasiewa. Ona zasiewa i ona daje plony. Ona ma plan i ona chce go rozwinąć na przyszłość, żeby przyniosło to owoce, tak? Ona tutaj jest wciąż i ona trzyma energię yin-yang, tak? Zrównoważenia.
Mhm, zobaczmy. I tu jest właśnie taka szansa na to, co do Was przychodzi z przyszłości. <sighs> Energia zawieszenia. Wy chcecie, ale Was coś cały czas blokuje. Widzicie, wy sami blokujecie lub te sprawy właśnie z przeszłości. Cały czas. Cały czas ten konflikt. Ta walka. Ta walka o coś, tak? Zobaczcie. Jasno trzeba postawić komuś granice, wyznaczyć je. Uparta walka o samą, o samego siebie. To, do czego pragniecie, to, co chcecie osiągnąć. Tu jest jasno postawienie yy, i bycie asertywnym, tak? A tym bardziej jeśli chodzi o finanse, o pracę i czego wy chcecie. Wasza karta, wasza karta gwiazdy, drogie wodniki, spełnienie marzeń, tak? I tu na wyniku macie czwórkę buław. Moja ulubiona karta to jest. To jest karta spełnienia. Karta spełnienia to są cykle. To są cykle w życiu, tak? Jak i pory w roku, jak i trymestry ciąży. Wiele razy to powtarzałam na moich przekazach. I tutaj świętowanie, odpoczynek, może wieść o ciąży, wesele, zaręczyny, różne takie okazje, które po prostu przynoszą radość, tak? Zapominacie o kłopotach. Tutaj może być też i awans, podpisanie umów i po prostu ciąg dalszy spełnienia waszych marzeń, tak? Żeby to mogło ruszyć dalej. Tak samo właśnie przy karcie świata. Widzicie? Karta karmy. Siódemka pentakli. Co zasiejesz, to i zbierzesz, to mieć będziesz. Jakie włożysz starania, jakie postawisz granice, jakie będziesz asertywny, asertywna, w jaki sposób będziesz działać, takie i tego zbierzesz plony. Co będziesz mówić, co będziesz robić, jak się zachowywać. To wszystko przyniesie swoje konsekwencje na przyszłość. Tylko zadbajcie przede wszystkim o swoje zdrowie i byście doszli do porozumienia i zgody, tak? Żeby to wszystko tak się skończyło, jak ja tutaj Wam przekazuję. Mhm, bo naprawdę tutaj czeka Was naprawdę spór. E, widzicie, będzie polepszenie. Będzie polepszenie. Zaufajcie swoim działaniom, swojej intuicji. Wodniki <clears throat> są takie znaki, że mają intuicję, tak? I to wszystko wyjdzie na proste. I zobaczcie, nawet w dzisiejszym przekazie karta nadzwyczajności też była. Jest w tobie dzika i porywcza wyjątkowość, która zasługuje na, na szacunek. A wodniki, no nie tylko wodniki, każda osoba jest wyjątkowa na swój sposób, tak? Nie ma dwóch takich samych osób. I na to zwróćcie uwagę. Wy jesteście jedni, jedyni. Życzę Wam udanego czasu, spełnienia i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam. Pa!